Witajcie, projekt nam się poprawnie skompilował. Teraz kolejną rzeczą będzie pobranie jednego, e, jednej paczki, która przyda nam się do kompilacji naszego silnika gry. Po co, mm, do czego ona służy? Wyobraźmy sobie przyszłościowo, już totalnie wybiegając w przód, chciałbym, żeby moja gra, mój produkt znajdował się w sieci. E, coś jak, nie wiem, można to porównać do OpenTibia i do klienta, prawda? Gram sobie, mam klienta tutaj, chciałbym Maćkowi, Tomkowi, Jackowi udostępnić, udostępnić grę, żebyśmy się razem w sieci spotkali, prawda? Dlatego niezbędny jest nam silnik. Silnik gry, to, e, silnik gry to jest to, co tutaj na początku pobraliśmy, U E cztery, ale jest jeden haczyk, to jest na, to jest na Windows. A nie będziemy płacić za serwer dedykowany, jeszcze za licencję Windowsa, bo wyjdzie to dość drogo, a hostować w domu no, nie opłaca się. Bo jeżeli gra miałaby być e, dla większej ilości osób, no niestety za prąd nie, e, dużo zapłacimy. Ale tutaj przychodzi nam z pomocą coś takiego jak Cross Compiling for Linux, e, taki plugin, dzięki któremu odpalimy nasz silnik na Linuxie. Nasz silnik Windowsowy na Linuxie, co jest o wiele bardziej stabilniejsze, więc pobieramy dla wersji cztery dwadzieścia sześć ten plugin. Ok. Po zainstalowaniu, może inaczej po pobraniu, przechodzimy, klikamy na mój komputer, właściwości, dajmy mu chwilkę i tutaj wybieramy coś takiego jak e, opcje zaawansowane i klikamy tutaj. OK. I teraz tak, interesują mnie, interesuje mnie coś takiego jak mm, zmienna systemowa, którą będziemy musieli sobie dodać. Czyli, czyli klikamy New, w moim przypadku będzie to Edit, bo już mam ją dodaną. Co jest ważne, nazwa musi się dokładnie zgadzać. Musi to być Linux Multi-Arch Root. OK, a tutaj po prostu mamy ścieżkę do pliku, którą, który e, zainstalowaliśmy. Mhm. Next i to jest po prostu ta ścieżka do tego pliku. Kopiujemy to i zapisujemy, klikamy OK i po tym restartujemy komputer. OK. W tym poradniku to wszystko. Widzimy się w kolejnej części i w kolejnej części już sobie zaczniemy rzeźbić w naszym projekcie. Więc trzymajcie się, piąteczka, cześć.